Should we get there? ENCE and Astralis squaring off in a semifinal, and it's gonna be delivered to you via Chad and Alex.
Now ready to play ENCE and Astralis, duking it out. And I'm excited to see Ancient, but Nuke is our first. Dycha was brilliant for ENCE in securing their spot at the Stockholm Major just yesterday. Astralis already, not only into the site, but we've got a bit of a retake setup. Not only does Spinx have the one-way, he has a kit. Unfortunately, the Molotov'd off, but won't take long for it to tick on down, as does the bomb. And here we go, a full five v five deathmatch, Chad. It's about to get very chaotic and into the site. Good for the first. A lot of members. Dycha is caught on his vent maneuver, but they are defusing right before their very eyes. No one can contest it. And what a retake.
Leader who's uh, taking some time off at the moment. Uh, his, his kid has just been born. That was announced on Twitter uh, about ten minutes ago. So, yeah, that's, uh, that's some great news over there in the Astralis side of things.
Oh.
So if you are a, a fan of Astralis tuning in right now, maybe you go wish El Capitan a bit of a congratulations over there on Twitter. But we'll turn our attention back to the Counter-Strike here. And, well, at least they got the bomb down, Astralis. This force buy. Couple of Galils. Mac ten and a Tech nine. And we've seen Astralis play a lot of Nuke here. We've seen them really temper the clock and have success. A lot of different maneuvers. But out we go again.
Yep, Doto stands and delivers a first, but Spinx is ready and waiting. Bubzkji still into the top side, not... That was also something we credited them a lot for. They did play some brilliant Counter-Strike to secure themselves a spot here in the playoffs. We are battling into our second semi-final.
Yeah, the desk covered a lot of stuff there in that bit of fill, guys. We had a bit of a tech issue. Obviously, uh, we want to make sure everything is good with the players before we get things underway. So that's been ironed on now, and hopefully it doesn't rear its ugly head again. So this will just be the light pistol upgrade here. A couple digs, P two fifty, and some kills. Well, that's what Astralis are hoping for for good measure. Snappi not going to start things off on the right foot for Xyp. He's down. Uh, and the Org from range, perfect weapon for the job there, just the dispatch of these last few individuals now, and some wombo combo Counter-Strike. Flashed in, team play. And for ENCE coming into this one, right? Job's already done. G two yesterday, who are wanting to lock in the legend position. Now, I assume that thing's been cracked wide open. We'll get the desk to keep tabs on that, and we'll do the focusing on the game. Because it is still the tournament and it still has a grand final going down tomorrow here. Hades back across, down Secret, Org in hand, smoke wall, and we know how good Magisk has been. If Hades can start denying Magisk early here, that'll be a change for Astralis. They haven't been used to much resistance in Yard.
Oh, Magisk punishes Hades for not aiming for the head. Those body shots bring him low, but Magisk...
Oh!
Oh, dupreeh actually just caught as he left the silo, his boots off the ground, and his corpse is the one to land on the main roof.
Yeah, the, the thing with that is you got to get your knife out so you're not jumping, right? You can actually just go off the top of silo if you have your knife out and land on top of main. Otherwise, you have to do a bit of a jump maneuver with a gun in your hand and take some damage on the fall. So that moment for dupreeh, that leap of faith, Doto lets him know what's up. And now this one is gonna slow one down, even up the score of a four v four. You'll see Lucky throw that Molotov an awful lot here tonight, guys, towards the back of the site silo. Spinx nowhere near it on top of the hut. But the misdirection, it's paid off, and they've been able to slip their way down secret. Tasked with dealing with that might have to be Snappi from ramp. They've mollied off the vent, so it's a clear indication that they are in B.
Yeah, very loud about that and successful as well, because the bomb now planted. Magisk has single on lock, and it was loud, so Dycha gotta plan his next engagement wisely. Magisk does get caught out. The route from Dycha, fantastic, and there's pressure now on that plant. Bubzkji, if he just go down, which he has, ENCE!
So, uh, yeah.
Start tweeting more sweaty gifs.
<laughs> It is gonna get a bit spicy for that FaZe camp. But again, the guns are out, the plant facilitating that, and oh, huge nade to cop right there.
Oof.
Magisk down to half H P.
Yeah. And it's so susceptible now to any blind smoke spams, should they come through, or additional.
Double molly. Oh, the smoke's gonna start to fade here.
On the incendiary, is that bought enough time to lock him in limbo? Those are the stray bullets we were concerned about. He has got time just as they faded, coming into Snappi's realm.
Fading.
He's brave. He's sticking around. Good God. Actually takes one with him and does set Hades up for a collection as well. Ramp has been contested heavily. Now Magisk has perhaps slipped a little bit behind enemy lines. Doto reveals himself. That smoke will at least keep them guessing.
It's getting out.
Um, just that's naughty. Executes him. Probably a bit of a jump scare for old Doto. Still a three on three though, and that bomb plant being considered. Doors being played with to catch Magisk. What a play out of Spinx, and he's not done yet. Spots out dupreeh, and it is all onto dupreeh. A one v three, can't find it. Concerned about the push. And ENCE looking absolutely set for this. Great C T.
Bit of a revelation. Can't believe they got so many diamonds in the rough.
Yeah.
Well, the credit to the organization as well with their scouting coach, as well as management.
That's right, Saw's new as well, right? They had Twister before. Obviously, he's not able to uh, be coaching at the moment. I don't even know if he's been retained by the org. I forget <laughs> which ones were kept and which ones weren't. But Spinx has opened up. Bubzkji on the trade. Action going on everywhere here.
God, this is feeling quite reminiscent of how uh, that uh, two set of the two second maps of our first series went.
Just getting walked all over right now.
Yeah, taking some liberties, and yeah, dycha, you get...
<laughs> Look at this. A minute twenty on the clock. He's already T-spawn. Do
<laughs> And Bubzkji, well, he might not be too long for this world. He's about to be found, and...
you think he has like uh, different color gloves for the T side? Maybe something a little bit more... Uh, yeah, you can have gloves for both sides, knives for both sides.
Can you do that? Look at this boy. Look, that, that is style points. Get the inspect animation out as well, just to appreciate it even further.
Oh, they're nading Squeaky open there. Maybe that was just to stall out any faster plays.
Yeah, it also means that if you're the lobby player, you have to be paranoid because you don't get a sound cue anymore. So Xyp nine, his responsibility is usually and typically that. Lucky's actually been dispatched back.
They're setting up these smoke walls, right? And as I was mentioning, we've seen a lot from Astralis on Nuke so far. They've been getting away with a bunch of these, and I'm trying to unravel it there. The Molotov. I have to wait and see how big the gap is. Doto not sticking his neck out too far just yet. But there you go. There is a sizable gap for him to work with. They'll use a fourth smoke here.
Wow. That surely tells them that there's, there's a commitment there. Or at least can suspect it, especially now action's been taken. And what the Doto surely spotted. Magisk will solve it. Goes for an aggressive one. You can't fault him. I mean, six zero up. He's got a rotation in.
They're all coming, though.
And Snappy's just brought the fight straight to Astralis. There is some pace to this, and dupreeh will punish. Hades is also there and ready to actively contest. Bomb's still way back at the essentially T-spawn. Xyp nine might be responsible for that. Bubzkji down. Will they expect a late dupreeh? They will now.
Gotta get himself out of here. His time, it's a big issue. He's able to backpedal here towards main and going in through Squeaky into Spinx.
Oh, oh, he doesn't finish it. The nade will.
Grenade. Oh, the bomb's down in the vent. They have to drop after it.
Hard to retrieve, and they can't.
They can't.
dupreeh's still in the yard. What's he supposed to do? There's not enough time for this, Chad. The bomb dropped down the vents, and that...
Know that we don't have to send so many forces towards outside. We can just keep more holding down the lobby positions of ramp and topside. But here they're able to draw more players on over, and it will be the Astralis into the half by. Max lost bonus short. Nade open towards that squeaky door. Magic's going to charge on through, and oh, he's been slowed down by a team nade there, I think.
Oh, he's only just, yeah, not going to get away with it. The bomb.
Lost. Trying to get a cheeky plant. And I'm, I, this is really gonna hinder any progress they were gonna try and make on this half bite. The ramp's a good option, especially with a missed shot out of Hades. Doesn't make the same mistake twice. And looking for the no-scope, gets some style points. Spinx keeps everything under lock. And
So, conscious of the schedule we have here.
good to see Dycha continuing to frag. He was looking very influential in their victory over G two.
Some fluff nades again there, just a flash not landing exactly where they wanted it. Bouncing off the wall, and oh, the dink as well onto Lucky?
What? Uh... Yeah, that was pure reactions. And Hades is just collecting. It's like he's just going picking apples. He's calm.
This couldn't be easier right now for ENCE. They are mauling Astralis here.
Utter lockout, utter shutdown. This was Astralis' pick, and they've got nothing to show for it so far.
Two players don't have a kill right now. Zip and Lucky don't have a frag at this point in time.
How peculiar.
The other three only have four kills each, so twelve kills so far on the T half. Lucky, change your fate here, mate. Get some confidence going. Just a kill here. Like at this
To tam była dominacja od Ninjas in Pyjamas w kierunku Vitality. Na Inferno. Było szesnaście chyba dwa. Albo trzy. A teraz to jest jeszcze większa dominacja. I zostaje kto? Możemy być pewni tego, że to będzie Lucky. Naprawdę boli mnie to, jak... Przypominam, że ZywOo i Vitality przegrali właśnie na Ninjas in Pyjamas. Także w finale czeka już ekipa Device'a. I co ciekawe również Device jest najlepiej notowanym graczem na tym turnieju. Astralis próba teraz szybszego sprawdzenia pozycji, ale drzwi wysadzone, dycha fraguje po raz kolejny. On się po prostu bawi w Counter-Strike'a. To nie jest hide and seek, to nie jest surf, to jest dycha gaming. Jeszcze te granaty dorzucone. Astralis dosłownie nie może nigdzie się ruszyć. Czy to była rampa, tam był Hades. Czy zewnątrz, tam jest dycha. Czy drzwi, tutaj jest aktywny cały czas Spinx. Więc jak na razie to dyktando przebiega tylko pod jednego kompozytora. Spinx jeszcze skanuje, szuka. Mam wrażenie, że Astralis nie miało takiego kryzysu podczas tego turnieju. Wręcz jestem tego pewny. Fajnie, że Zypex złapał fraga, ale jeszcze fajniejsze jest to, że Hades również mógł się pobawić. Lucky zgarnia w końcu coś dla siebie. Jedna eliminacja. Będzie po raz kolejny walka o wygranie tego clutcha. jeden na trzy. Jest bomba, jest kamizelka i czterdzieści osiem H P. Natomiast pozycja raczej nie za ciekawa. Smoki odcinają i dych.
Tam nie było raczej pozytywnych reakcji. Wszyscy smutni, wszyscy załamani, wszyscy wbici w ziemię, a ENCE prowadzi dziesięć do zera. Entry frag. Bardzo dawno nie było czegoś takiego, że ktoś w obozie ENCE zostanie pokonany na start, ale faktycznie tym razem Zypex bardzo agresywnie poleciał, złapał fraga, ale dycha na zewnątrz. Bez komentarza to zostawię. Myślę, że każdy z was w głowie może stworzyć sobie hasło wyborcze i dlaczego warto głosować na dychę w kolejnych wyborach prezydenckich. Zypex podejdzie i będzie testowany. Z drugiej strony jest również Dupreeh i fantastycznie teraz reaguje ekipa Astralis na próbę tego wychylenia, ale ustawienie, tu jest Snappy, tu jest dycha, Snappy w linii, Lucky delikatnie oberwał, bejtuje, bejtuje bardzo mocno Snappy, ale jednak tym razem to nie wychodzi. Dycha nie daje rady i potem Snappy chyba nie był przygotowany. Szkoda, że tak wyszło, no bo Snappy wydawało się, że zgarnie rewanż, ale nie tym razem i tylko Doto. Wiemy, że w klaczach nieźle sobie radzi, ale jeden na trzech i sporo czasu dla Astralis, więc bez dwóch zdań to jest najlepsza runda do tego momentu dla ekipy z Danii. Doto wrócił z dołu. Okej, Bubski. Delikatny problem. I Doto, czy wraca? Wraca na dół. Flash, drzwi, uchylenie, eliminacja. Nie tym razem. Lucky próba bardzo ładna, ale jednak Astralis wygrywa pierwszą rundę na mapie De Nuke. dziesięć do jednego. Dycha. Naturalnie agresywnie ustawiony w kierunku graczy Astralis. Ale tym razem Astralis chyba już domyśla się tego, że trzeba uważać i nie warto podchodzić, nie warto szukać przy tym smoku kontaktu nawet, bo dycha za momencik to będzie sprawdzał. Także była pierwsza okazja, ale jednak mamy wycofanie. Cały czas pięć na pięć, więc mało kiedy mamy takie potyczki w tym meczu, że jest taki bezpieczny start, ale to jest standardowo. Ta cisza przed pierwszym piorunem. Snappy chyba będzie teścik w kierunku właśnie rampy. Dycha nie daje rady, więc Astralis znowu zgarnia entry fraga i chyba reakcja jest taka od Astralis, że zaraz faktycznie coś tutaj będzie pokazane pod rampą, ale ustawienie całkiem fajne. Teraz Hades rotuje, Snappy daje informację, bardzo pasywnie robi to Astralis. Chyba to jest takie bejtowanie, żeby sprowokować jakiekolwiek ruchy, ale ENCE jak na razie niewzruszone. Palak idealny, czy to będzie bombsite górny, czy jednak wentylacja? Na to czekam. Doto, dobra pozycja, idealna reakcja. Jest eliminacja, flash dorzucony, świetnie ustawia się Doto, Snappy jeszcze łapie Zypexa, Astralis!
I ciekawa wojna od Astralis. Raczej oni próbują, a ENCE ich po prostu natychmiastowo likwiduje. Także psychicznie są zniszczeni zawodnicy Astralis. Co jest dziwne przecież, bo legendarnie mówiono o tym, że Astralis psychicznie jest nie do zniszczenia. Dycha tym razem przez Smoka rewanżuje się za to, co stało się wcześniej, ale jednak Bubski również był przygotowany. Magisk bardzo aktywnie teraz to prowadzi, także zejście do Feniksa. Bardzo ładna pozycja już zajęta przez in-game lidera ekipy Astralis. Widać, że Magisk bardzo pewnie, on już jest przy szybach. Doto zostaje przy Smoku. Chyba będzie wejście na plecy. Także Astralis próbuje to rozbić, ale Doto wie. Idealnie Doto wie. I on jest już od drugiej strony Feniksa. Bubski sprawdzi, sprawdzi i timingowo Doto czy Bubski. Ważne starcie, Doto ledwo żywy, ale jednak A K kontra Galil. Wygrane starcie przez Doto. Doto jeszcze skraca przez tego smoka. No to już była przesada. Ale Magisk, bardzo ładna reakcja od góry. Ustawiony jest Spinx i chyba faktycznie Astralis tutaj podejdzie. Lucky przy drzwiach i okej. Tym razem Lucky faktycznie bardzo dobre zachowanie. Sprawdza jako pierwszy. Sytuacja trzech na dwóch. Hades oraz Snappy. Są defy, dwa palaki, sporo oślepiających. I Astralis ma bombsite i pakę. Ciekawe ustawienie Magiska. Bardzo szybki headzik w kierunku Hadesa i tylko jedna osoba, Snappy. Ciekawe, czy spróbuje, czy jednak będzie tak, że tylko kontakt i wycofanie. Warto teraz zauważyć, że ENCE ma mnóstwo kasy. Snappy, raz, dwa i Astralis cały czas zagrożone. Chociaż pozycja Magiska, flash dorzucony, Snappy nie spodziewa się. Nie spodziewa się tego, że Magisk z jednej strony dycha, fajna akcja na start, skanowanie smoka, potem rewanż i to wszystko rozkręciło się za sprawą właśnie prowadzenia Magiska w kierunku i dołu, i potem oczywiście góry. Czternasta runda, także maksimum, co może ugrać Astralis po stronie Terro, to są cztery punkty, ale może być z tym problem. Hades bardzo ładnie wcelowany, tym razem na piksele. Znalazł głowę swojego rywala, który był na silosie, ale strzał niecelny. Znowu podsadzka, to jest boost, który ja uwielbiam. Naprawdę, to jest bardzo fajna zagrywka. Dycha po tym fleszyku, ale jednak ledwo żywy Lucky. Fraga łapie Zypex w linii teraz, ma i Spinxa i Doto. I zdecydowanie teraz ENCE po prostu się podpaliło. Skrócił dycha, skrót przy drzwiach i Astralis zgarnia z tego aż trzy eliminacje. Wcześniej Hades i Snappy prawie to uratowali. Tym razem atak pod bombsite górny. Spray od Snappy'ego, tylko jedna eliminacja i Hades w sytuacji jeden na trzech. Bomba nie jest podłożona, bomba leży na ziemi, Hades przy tym Astralis tylko czekało na takie właśnie ruchy. I Zypex przy drzwiach, i na zewnątrz była ta ustawka. Dycha tam co prawda trafił w głowę, ale fraga nie było i przed nami ostatnia runda na pierwszej mapie tego oczywiście półfinału. ENCE prowadzi jedenaście do trzech, dycha. Ciekawy granat i znowu skrót od Spinksa. Wcześniej chyba był złapany, jak się nie mylę, Dupreeh, tym razem eliminacja na Bubskim, jeszcze dycha, łapie Magiska, także starcie, dycha Magisk. Zwyciężone przez polskiego gracza, znowu aktywnie i to jest piękne, to jest piękne, to jest dobre, to jest skutek. A może być jeszcze lepiej, bo przecież to jest ostatnia runda, więc nie ma opcji, żeby broń zachowywać. Poszuka, poszuka i sprawdzi, chociaż to ustawienie ENCE <laughs> chyba jest nie do ogrania. Ładny strzał i reakcja. Jeżeli chodzi o takie szybkie podsumowanie tej pierwszej połowy, to mam wrażenie, że było tak. Astralis chciało grać swoje taktyki bardziej w kierunku Feniksa i na zewnątrz, ale tam był Dycha i to jest podsumowanie. Koniec, kropka. dwanaście punktów ENCE, trzy dla Astralis. Bardzo pewnie chyba ENCE zaraz będzie wjeżdżało pod bombsite górny, ale tam jest ustawka. Naprawdę mocno. I pewnie ustawiło się tutaj Astralis. Dycha przy smoku, zaraz rozpocznie się wjazd. Palak zwrócony, Zypex na blisko. Dycha otwiera, Zypex, problemy Zypexa, dojazd i Spinxa, i Hadesa, i Lucky od góry. Lucky od góry jest not lucky. I tylko Magisk, in-game leader, który po stronie antyterrorystów ma arcytrudne zadanie, żeby zrobić co? Fraga zgarnąć, przeżyć, pakę rozbroić? Moim zdaniem zostało tylko jedno. Zachowanie tych granatów. No nawet jeżeli dwa fragi złapie, była podobna zagrywka. Fiend wjechało właśnie w takim stylu pod bombsite górny. I wiecie, co tam się stało? Tam był w kamerce pokazywał, że jest trochę taki stiltowany. A dzisiaj kilka razy, jak realizator pokazał nam Hadesa, to było widać luz. Nawet żarty, nawet uśmiechy. Także fajnie. Fajnie wygląda ENCE, a Astralis, przegrywając rundę pistoletową, ma gigantyczne problemy. To jest ich mapa, ale jak na razie jednak to jest mapa ENCE. Cztery pistolety, Lucky gra ze scoutem. No i teraz tak. Ciekawe, czy Lucky zagra agresywnie. On musi to zrobić. No bo co, pasywnie będzie grał? Musi szukać entry fraga. Jak na razie jednak ten frag został odszukany przez Bubskiego przy Feniksie. Bardzo ładne wychylenie, akurat w timing, jak Dycha sprawdzał lewą stronę. I ENCE może mieć pewne kłopoty. Ustawienie na Astralis to jest znowu wzmocniony bombsite górny. Nawet Lucky, który ustawiony jest przy gnieździe. Także okej. ENCE najlepsze, co może zrobić, to chyba wybrać sobie rampę. To byłoby z perspektywy radaru najlepsze, bo tam tylko Lucky. A wiemy wszyscy, że on indywidualnie jednak ma pewne kłopoty, jeżeli chodzi o strzelanie. Bardzo spokojnie teraz prowadzi to wszystko Snappy.
Nejdzik dość głęboki w kierunku kwadratu, ale obrażenia raczej delikatne. szesnaście H P, teraz dorzucone palaki. Wykurzony z miejscówki został gracz na kurniku. Bardzo ładne wejście, Snappy wjeżdża, Snappy sprawdza, ale tutaj jeszcze jest dupreeh, chociaż eliminacja kolejna będzie bardzo ważna, dwadzieścia kilka sekund i to jest zejście do wentylacji, został Doto i ten plan taktyczny jak na razie jest optymalny, który kontruje ustawienie Astralis. Najważniejsze dla ENCE jest to, że wybrali właśnie wentyle. Hades walczy z Lakim w starcie snajperów, tym razem oczywiście Laki był bez jakiejkolwiek szansy, bo Hades miał kałaszka, no i na zakończenie zostaje Zypex, ale czy on przeżyje? Mam pewne wątpliwości. Do przewrócić. I to będzie szansa w rundzie dziewiętnastej, bo teraz grają eko. I wtedy trzeba będzie wygrać dwanaście rund z rzędu, żeby doprowadzić do dogrywki. Także wszystkie rundy po stronie antyterrorystów muszą wlecieć dla Astralis, jeżeli oni chcą faktycznie grać dalej na Nuke'u. Ale może być z tym pewien problem. Niezła pesteczka od gracza Astralis, to był oczywiście dupreeh. Nawet Zeusem, nawet Zeusem, a Hades może nóż? Może nóż? Owszem, była kosa, ale dupreeh uaktywnia się również z tego elektrycznego pistoleciku. Jeszcze wręcz cyrkowy. piętnaście do trzech. W półfinale turnieju I E M Fall prowadzi ENCE. Dodam, po raz kolejny zresztą, że to jest wybór Astralis, które na tym turnieju jak na razie jest niepokonane. Nie przegrało również ani razu Nuke'a. Dupreeh rozpoczyna fragowanie. Doto tym razem szukał eliminacji otwierającej właśnie w okolicach drzwi. Często oglądamy takie aktywne wychylenia, ale jednak tym razem dupreeh zaatakował od strony bardziej bombsite'u. Chyba Doto spodziewał się, że właśnie ktoś wychyli od hangaru i właśnie do budówki. Ale dupreeh to kontruje i mamy sytuację czterech na pięciu. Przewagę dla Astralis. To jest na pewno plus, jeżeli chodzi o formację duńską. I kolejna ciekawostka. Device już czeka w wielkim finale. Także starcie Device'a z Astralis dalej jest możliwe, ale po tym nuku no troszeczkę się oddala. Hades, no fajnie ograł Hadesa. Przepraszam bardzo, Magiska oczywiście. Wcelował się przy tym smoku, zauważył lukę, jeszcze wcelował się w następnego gracza, który wychyla się od góry. Bubski przy drugiej wentylacji, Snappy próbuje to chyba domknąć. Trochę martwi mnie to, że cały czas na silosie jest ostatnia osoba. Zaraz to zweryfikujemy, jaki będzie pomysł konkretnie. Czasu niewiele, to jest trzydzieści kilka sekund. Gdyby tutaj była luka w defensywie, luki nie ma. Luki nie ma, bo Zypex dobrze wcelowany właśnie ze strony Rampy. I ENCE spróbuje domknąć i sprowokować trochę Astralis, jeżeli chodzi o gniazdo. Dorzucony smoke od Snapiego. Czasu jest ekstremalnie mało. To jest dziesięć sekund dla ENCE. Jest domknięcie, jest wejście, fraguje Snappy, jeszcze spray, ale tym razem brakło drugiej eliminacji i ostatni Spinx. On jest poobijany. Sprzedał wyjść. Astralis zgarnia czwartą rundę właśnie pod tym bombsite'em. Bubski decyduje się, żeby grać X M-a, ale na Nuke'u to jest bardzo popularne. Właśnie gdzieś operować między drzwiami a kurnikiem. Regularnie gracze decydują się na ten właśnie wybór. Jak tak myślę, to bardzo często chyba Taz grał z X M-a blisko kurnika. Tylko Taz nie grał w Prolidze ani na I E M Fall, tylko oni grali w S A Main. I tam oczywiście ten poziom już jest oczywiście niższy. Potem chyba też awansowali do S A Advance, bo teraz walczą oczywiście o S A Premier. No ale jednak, czy S A Main, czy S A Advanced, no takie porównanie <laughs> do półfinału I E M Fall raczej jest nie na miejscu. I to też jest takie, wiecie, oszczędne wykorzystywanie słów. pięć na pięć, tym razem precyzyjnie chyba ENCE będzie chciał podejść do tej potyczki. Magisk poobijany, Lucky łapie eliminację, także w końcu Lucky uaktywnił się, jeżeli chodzi o zdobywanie tych entry fragów. Nie wiem, czy to nie jest pierwszy entry frag dla Luckiego w tym spotkaniu. Tak może być, bo mówiłem, on po stronie Terro cały czas ostatni. czterech na czterech, trzydzieści kilka sekund, także znowu na ostatnie momenty zaatakuje formacja Snapiego. Smoke dorzucony, próba podłożenia paki, czy Zypex pozwoli? Zypex próbuje i szuka, ale Snappy jednak to zrobił. Przypominam, były gracz ekipy Astralis. Był ten okres, że właśnie grał w tej formacji. Hades przy wentylacji, to jest gorący moment. To jest bardzo fajna chwila. Doto domyka, zgarnia swojego rywala. Sam Snappy wcelowany optymalnie, ale jest asekuracja. Magisk fraga zgarnia, Hades od krótkich, od długich, przepraszam. Jest frag numer jeden, czy rozbraja to ktoś? Nie, nikt nie defuje. Eliminację dokłada Doto i Lucky, on dzisiaj ma problemy i to jest koniec. Doto ostatni headshot, ENCE totalnie zdemolowało na niuku swojego rywala. Snappy to bardzo dobrze.